Po przerwie spowodowanej pandemią w tym roku zaplanowano aż sześć eliminacji Mistrzostw Polski skuterów wodnych. Dwie z nich przeprowadzono na zbiorniku Jeziorsko, który w przeszłości gościł nawet Waldemara Marszałka. Liczbę eliminacji podwojono plus wyścig długodystansowy na trasie Włocławek-Szczecin. I słusznie, bo w minioną sobotę w Ostrowie Warckim nad Jeziorskiem znów dopisała pogoda i sprawni organizatorzy.
Zawodnicy w czterech klasach, od począwszy z zawodowych, najsil-, najsilniejszych skuterów G P jeden i również takie amatorskie w tym roku klasa Sparkbox, czyli skutery, które są takie z pudełka, nazwijmy, dla początkujących. Ten sport się bardzo mocno rozwija i widzimy wielki progres. Powstaje mnóstwo klubów, nowych klubów sportowych. Zresztą dostępność sprzętu dzisiaj jest dużo większa niż to było ileś tam lat temu. Liczbowo myślę, że w klubach, jakbyśmy policzyli wszystkich, to będą kilka setek może być nawet. Może przesadzam, kilka, ale tam grubo powyżej ta, tak. Natomiast, natomiast czynnie jest około pięćdziesięciu sześciu zawodników.
Jednemu z najlepszych polskich zawodników, Andrzejowi Wiśniewskiemu z Ełku, nie poszczęściło się już w pierwszym biegu. W jego skuterze popsuł się silnik o mocy ponad czterystu koni mechanicznych.
No taki to jest sport, tak? Czasami sprzęt zawodzi, ale mam nadzieję, że są dwa wyścigi, zmieniamy silnik i na pewno będziemy walczyć do końca.
Silnik zmieniono, Andrzej Wiśniewski popłynął w kolejnych wyścigach i ostatecznie zajął trzecie miejsce w klasie Runabout G P jeden. Anna Jachimek z Łodzi wyróżniała się wśród ponad czterdziestu skuterzystów rywalizujących na Jeziorsku, ale swój start potraktowała bardziej jako trening.
Dzisiaj nie wygrywamy, dzisiaj trenujemy, bo startuję z wyższą klasą, swoim Sparkiem, więc nie mam szans na wygraną, ale mam szansę naprawdę bardzo dobrze potrenować przed mistrzostwami świata i, i tego się trzymam, o to mi chodzi.
Poza tymi siedmioma tegorocznymi imprezami rangi krajowej w tej motorowodniackiej dyscyplinie sportu, w tym roku ponownie planowana jest organizacja eliminacji Mistrzostw Europy w Ełku.